Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie z God of War'a. I tak, no co, wracając, co się stało ostatnio? Ostatnio udało nam się dojść tutaj i zdobyliśmy trójząb Posejdona i dzięki temu możemy pływać pod wodą. I tyle w sumie. Jakby no to największa rzecz, jaka stała się. Więc no, wracamy do grania w tą gierkę. Gdyż no ostatnio, jak pewnie wiecie, no wczoraj w sumie był jeszcze maraton z Izaka. No więc kurczę, no dawno nie było God of War'a. Ale wracamy, wracamy. Więc no poszukamy sobie wszystkich, kurczę, tutaj. Mogę wejść na tą drabinę? Tak, mogę. Jakieś sekreciki, co tu jest, wszystko. Okej, tu nie ma nic. Dobra. Spierdalamy na dół. Tak, w takim bądź razie. Okej, z tego co widzę, no R1. Już trzymam R1, to kurwa robię takiego dasha i to rozpierdala te ścianki. Nie wiem, jak mocno on musi być, ale no, pyk. I płyniemy dalej. O, są tutaj ziomki. Kurde. Dobra, no z góry przepraszam, jakbym dosyć słabo grał tą gierkę, no bo dawno nie grałem po prostu. No nie grałem, od ostatniego odcinka nie grałem w God of War'a w ogóle, więc no. Troszkę tu jestem nie najlepszy, ale no. Zobaczymy. Pyk. I my. Dobra. I to już wszyscy. <clears throat> Dobrze. Ile mam w ogóle Orbiksonów? Mam 3,5 koła. Czy mogę w ogóle na coś to wydać? Na meduzy. Medusa's Gaze. No. Generalnie meduza, głowa meduzy jest ponoć bardzo fajnym ulepszeniem. Bardzo fajną umiejętnością. Jednakże no ja Nigdy jakoś jej bardzo nie używałem, jak grałem w tą grę, czy też no w inne części God of War'a, więc no. No ale może. Może jest dobra. Ja pierdolę. Kurwa, że mi Cerbera musieli jebać, nie? Do walczenia. Z taką kurwą. To mnie zabije. A robimy taki trik. A nie mogę, bo tutaj kurwa spami ogniem. Żegnam pana. Kółeczko. I co, giniesz? Pa tak, mu głowę środkową zabiłem. Tak jest. Dobrze. Tego nie mogę rozwalić. A mogę sobie grę zapisać, to zrobimy to. No. I <clears throat> sorry, że tak sobie kaszlę. Ale no nie wiem w sumie czemu. Jakbym tak coś, kurde, chciał wykaszleć, ale nie wiem co. No. I lecimy dalej. W głąb próby Posejdona, bo właśnie to jest właśnie jego próba. I to wyjaśnia, czemu jesteśmy cały czas teraz pod wodą. Okej, o, co to jest za... Dziecko Posejdona. Okej. Niada. Ja nie mogę wyjść na zewnątrz, aha. Mogę tutaj się wjebać? Nie mogę, ale mogę iść na dół. O, Posejdon. No. To idziemy w takim razie tutaj. Co my tutaj mamy? Okej, mamy wrogów.
Okej. No, staramy się nie umrzeć. Ale czy mi się uda nie umrzeć, to wiadomo, różnie jest. <clears throat> Te akurat kurewki są dosyć ciekawe do walki. Ty. Będzie po prostu takie coś robili. A jednak nie. A możemy gniew Posejdona na nich zajebać. I my nie żyjesz. I ty też nie żyjesz. Teraz nie żyjesz. Dobrze. Co my tu mamy? Kurwa. 1000 kurwa uren. Uren. Urn. I w niej nic w sumie ciekawego. No dobra. I chyba tyle. Czyli to była jakby poboczna ścieżka. No i w sumie dobrze, bo chyba ten, jak widz patrzę, to chyba da się to rozwalić. No. I kurwa kolejne niady. I tu możemy wypłynąć na górę. No ale tak na chwilę. Tylko. I tu mamy takie piękne miejsce. Tylko jak widzicie, tu są piły i kolce. Więc generalnie <laughs> trzeba szybko zapierdolić. Oj, mogę nie przeżyć tego. A, przeżyłem. No, więc jakbym kurwa nie zdążył, to bym dostał. Słodki pocałunek od śmierci. Ale się udało. I dotarliśmy o tu. Pyk. Dobra. No jebane.
Kurwa, prawie dostałem hita. A właśnie. A jak skoczę do wody... Mogę wypierdolić wodę? Ty, no nie wiem, czy mogę, ale... Albo mam pomysł inny. Pyk! Pyk! Kurwa, no ta Artemida mnie... Bardziej mi przeszkadza niż pomaga. Dobra. Udało się. Kurwa mać. Na szczęście. I tam chyba nie mogę się dostać za bardzo. Albo mogę? Ty. Ty, jakbym tak skoczył? O tak? Ty, no nie dostanę się chyba tam. Może od tej skrzyni, kurde. Czekaj no. Pyk. Nie. Kurwa. Oby tam chyba. No i tak to pewnie nic nie ma to. Chuj w to. Może jak tego otworzę. Jak dźwignię przełożę, to może coś będzie, nie wiadomo. Kurwa, no nie wiadomo. Nie wiem, nie pamiętam. Pyk. I otworzyła się. Okej, czy musimy wrócić się? A tu coś jest? Nie. Nic nie ma. Dobra, no to idziemy. Z powrotem. Czy znowu będą się tego spieprzać przed kolcami i piłami? Bo tak. Ta. No nie przestanę. O kurwa, boję się, dostanę po piździe.
Ło Boże, nie tak blisko się wydaje. Ale się udało. Idziemy do Posejdonowego. No tu nie. Jeszcze dalej trzeba iść. No więc generalnie ten odcinek będzie taki podwodny, bo no Posejdon. A Posejdon to jest król mórz. Czy król mórz? Bóg mórz. O i save'a mamy nawet pod wodą. LOL. To save'ik. Underwater save. Dobrze. I co my tu mamy? Jakiś easter egg. O, kolejna. Okej. Ty, ciekawe. Okej. Ulala. Dobrze. Warto było się. Warto było po kątach, kurwa, patrzeć, bo teraz mam tyle orbsonów. To się w pale nie mieści. I chyba wiecie co, wydam to na najsłuszniejszy upgrade, czyli na ostrza chaosu. <clears throat> Bo są najlepszy upgrade dla mnie to jest po prostu. Więc idziemy dalej. O, Poseidon tu jest. Dobra, czy mogę iść do góry? Nie. Mogę spojrzeć mu w twarz. No, statua Poseidona, bla bla bla. O kurwa, co to jest? O ja O kurwa. Ty no, gdzie jest? Nie, kurwa mać. Ty, no dobra, to może być trudne. O kurwa, to będzie na pewno trudne. Ja pierdolę. Ajajaj. Dobra, robimy taką taktykę. To jest opuszczone i pyk. Dobra, dasz. O ja pierdolę. A udało się. Jezu, za drugim razem. No powiem tak, ja to pamiętam, <laughs> kurwa, pamiętam jak to było niedawno. To jest jeden z takich trudniejszych momentów, bo generalnie w God of Warze jedynce właśnie głównie są takie właśnie elementy platformowe, bardzo trudne.
Znaczy może, no nie wiem czy bardzo trudny, ale taki irytujący dosyć. Gdzie się no dużo razy ginie po prostu i to było jednym z tych. Czy na przykład łażenie po belce, czy inne. Dobra, to nic nie ma, co jest tutaj? Nie wiem. No, o. Pyk i pyk i pyk i pyk i pałę go. No kurwa. Nie ma. Też nie ma. Kurwa, no jak ja dostałem hita? Nie mam pojęcia, ale dobra, przeżyję. No wiadomo, że teraz pierdolę ich wszystkich. Ty, kurwa, nie tak chciałem zdodżować. Tak chciałem, no. Pyk. Ej, dobra, uwaga, czy mi się uda to zrobić? Napierdalam kółko jak szalony. Nie no, kurwa! A widzieliście, że tam, kurwa mać, no aż mnie ręce bolą od tego, no. A przez chwilę tak kurwa chujowie klikałem, no było widać nawet. Zjebane to jest no mocno zjebane na tych minotaurach. A na szczęście i tak nie potrzebuję tego już jakoś bardzo. I mamy save'a przy okazji. Pyk. O, bo też save było tak za jakieś 10 minut, bo chcę dzisiaj zrobić na krótszy odcinek niż ostatnio. Ostatnio ten odcinek miał z 50 prawie minut chyba. I tak, ulepszam ostrze chaosu.
No trochę długo to się robi, ale jak już się zrobi, to będzie, no. Dobra, i teraz idziemy tu, na samą górę. Czy to jest Atena? No raczej nie, ale czemu ona ma tego? Kto to jest w sumie? Jak nie Atena. O, tam są itemki. Amfirite. To jest żona Posejdona. Okej. Cursed room. Only she knows the secret way out. Aha. Ciekawe. No kurwi. Pyk. I żegnam, kurwa, pana. Dobra. Co my tu mamy? Orby? Jest coś za nią? Coś? Nie ma nic za nią. Za żonką. I tak, z tego co widzę, to przejście nie ma tutaj. Nie da się wyjść. Ale wiecie, gdzie jest wyjście? Zaraz wam pokażę. Bo ja pamiętam ten moment. Generalnie to był jeden z momentów, w których kurwa no nie chciałem się, wyłączałem gierkę. Ale no jest to między innymi o tutaj właśnie, widzicie to? Więc jak kurwa mieliście problem, to tutaj jest. Sobie przejście na następny etap. Pod kurwa jednym z tych, chyba ostatnim piedestałem, żeby się dostać do tej rządki. To sobie właśnie kurwa jest ta taka niby winda. Nie wiem jak to nazwać. No, dziura w konstrukcji. No. I udało nam się. Okej, i wróciliśmy na... Wróciliśmy stąd, stamtąd skąd przybyliśmy. Do... A i teraz bez kita, bo pamiętam. Zaczęła iść tu. Nie. Bo chyba z tego co pamiętam, bo woda tam jest gdzieś. Chyba, nie wiem, no co, no, zobaczymy. Tutaj nic innego iść tutaj, pewnie będzie walka. Tak jest.
Ale no co? Ja wiem, że to trzeba tym atakiem, ale kurwa no. Chciałem trochę inaczej to załatwić, ale no chuj. Dobra, mamy to. I tak, jeśli dobrze pamiętam. Oj, to się zamkło przy okazji. Spoko. No fajnie, fajnie. A tu już nie ma na szczęście tej kuli. Czy kuli walca. Okej, tu mamy, no, ale dobra, dobra, dobra. A to pamiętam, żeby schody. I te schody mnie prowadziły do... No właśnie, dokąd? Dotąd. I jak widzicie, tutaj tam była już widać było tą dziurę, ale ja sobie jeszcze tutaj trochę popływam, bo mogę. Ojcie, tam jest takie gówno. O, tu mamy coś. Okej, to potrzebna mi jest kolejna czacha od kogoś. Nie wiem od kogo. Dobra, ale widzicie, jest tutaj przejście do następnego poziomu. Następnego etapu. Dokąd to? Okej. O kurwa. Okej. Mamy jakieś przejście. A chyba to jest przejście do tego. Co to jest kurwa za wajcha? Okej, czy to chuja da nam. Nie rozjebiemy tym tych drzwi. Coś tu jest napisane chociaż? Massive wooden door, there's a lock on the door. Okej, czyli no, po prostu kurwa zamknięte, nie? I ten zamek jest w kształcie Minotaura chyba. Tak, tak. I mamy save'a, ale jeszcze pośmigamy sobie chwilę.
Bo już jest w sumie, no zbliża się koniec odcinka, bo tak pół godzinki, nie? Żeby było. Chociaż oby kurwa nie było tak, że wiecie, że save będzie następny za 10 minut po nas. Czy chuj wie kiedy, no. Oby był w miarę szybko też następny. Okej. <clears throat> I gdzie to mnie... Ty, a tam jest... Może tam jest jakiś sekret. Uwaga. Pyk, pyk. Nie ma. Chuj w to. O kurwa. Yo. Próba Hadesa. A wiecie co, widzowie, jednak ten, kończę ten odcinek w tym miejscu, no. Dobry moment na zakończenie tego odcinka, przed próbą Hadesa. No, zaczniemy sobie próbę Hadesa dopiero później, więc ja się tutaj cofam. Znowu do save'a i kończę odcinek w tym miejscu. <clears throat> To tak, to było na tyle w tym odcinku. Idealne miejsce na zakończenie go, tuż przed wielkim, kolejną nową rzeczą. Mieliście przedsmak mały, ale no to jeszcze nic. I co? Widzimy się jutro o 16:00. Nie będzie kolejnego odcinka dzisiaj, no bo już się skończył maraton z Izaczka. Jutro będzie też God of War. Będę sobie w niego grał teraz więcej. Mała przerwa będzie od Izaka, jak mówiłem też poprzednio. I tyle. No, na pewno nie skończę. Będzie dalej Izak, nie? Ale na razie God of War, żeby po prostu dalej tą grę popchnąć. No i tyle. Więc widzimy się jutro z God of War'a znowu. I jeśli się podobał film, to daj łapkę w górę, napisz coś w komentarzu, daj suba, jak chcesz być na bieżąco. I to tyle. Trzymajcie się ciepło. No i pa pa. Pa pa. No, żegnam.